Witajcie kochani. Dziś kolejna wojna polsko-polska. Naszym przeciwnikiem asasyni atakują. Bez wątpienia Polski Sojusz. No i co? Pozostało nam wyczyścić tu planszę. Matka Mróz, grrr. <laughs> Nie lubię jej. Mm. Także no cóż. Niebieski tank, bierzemy zielonych. I miejmy nadzieję, że klocki będą tym razem łaskawe. Dobra, przestawmy oddziały. Melendorowi dajmy dwadzieścia trzy poziom i Kamratowi ten oddział obronny, żeby chłopak jakoś wytrwał może w tej walce. No dobra, myślę, że tak będzie ok. No i zobaczymy. Mhm. No dobra, są trzy klocuszki. Myślę, że to tak wystarczająco. Dobra, teraz tu diamencik mamy, ale nie zrobiłem go. Nie chciałem Kagana tutaj prowokować za mocno. Tu podciągniemy. Weszły zielone. Dobra, Sif niestety odpala, ale zajmiemy się w takim razie lewą stroną, bo przede wszystkim Matka Mróz jest do zniszczenia. Także jedziemy w pustkę. Poza Kamratem wszyscy odpalili, a szkoda, bo by nam dał <laughs> minus do defensywy jej. Ale dobra, na razie Melendora <clears throat> myślę, że oszczędzę, przepraszam. Bo ani klocków nie mam pod tą prawą stroną, ani... Yy, o, teraz weszły, patrzcie. <laughs> Jak na zawołanie. I mam pod yy, Alfrikę. No ale Matkę Mróz chcę przede wszystkim rozwalić. No już prawie. Prawie, prawie. Ale kombo piękne, dobra. Cyk. Aj, Sif <laughs> została. Myślałem, że może ją dziabnie. Afrykę też uderza. To będzie mocny cios. Pum, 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 pum. Melendor chyba... A nie, uniknął tego dziwnego ataku. No dobra, uleczmy się chociaż trochę.
Dobra, Sif już jest załatwiona, Matka Mróz też. Także największe zagrożenie chyba minęło. Tylko że jak nie będziemy mieli klocków, to Afryka <laughs> nas rozniesie, niestety. A na razie coś te klocki nie przypływają. O dobra, są na dole. Jeden w Kagana wejdzie. Uuu. Oj, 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 jak to tutaj Lady sobie życzy. Dobra, załatwmy Afrykę. No i został tylko Kagan. Mam nadzieję, że zdejmiemy mu te bufy. Ciach. No ciut, ciut brakuje. Jeden klocek w zasadzie. O, no teraz już się ułożyły. Na zawołanie, proszę ja was. No i dobra. Plansza wyczyszczona. Pierwszy atak. Możemy bawić się dalej. <clears throat> Dobra, spróbujmy może tutaj Rafaela. Hmm, weźmiemy sobie żółtych. Czyli te dwie panie, tych dwóch panów i tego łysego z tyłu, pamiętamy. Na razie. No, myślę, że będzie ok. W żółtych teraz mam mało oddziałów. Przydałby się jakiś żółty z maną jeszcze czterogwiazdkowy. O, pięknie, pięknie. Diamencik na początek. Z prawej combo. Pięknie. Dobra, Rafaela, żeby tu nie leczył. Dziękujemy. Podrzucajmy troszkę. No, widzicie, pięknie klocki weszły. Złożymy trzy, bo tyle nam wystarczy, żeby odpalić i zachować ten diament. No i dobra. Vivica. No i teraz myślę tak, Justice troszkę opóźnimy. Tu mamy klocki. Tu też w sumie dwa klocki. To zabierzmy im trochę many tym na skrzydłach. No i tak jak myślałem, te dwie postacie odeszły. Pozbądźmy się liany. Podciągnijmy klocuszki. Środek pusty. I myślę, że to z obniżoną defensywą to wystarczy aż nadto.
Dobra. Drugi atak. Fajnie. Fajnie, fajnie idzie. Tu cztery dwieście to może na deser. cztery dwieście. cztery tysiące. O cztery czterysta tylko ta Sif. Nie lubię tych z kontrataków, bo nie mam za dużo e, bohaterów, którzy zdejmują te efekty. No ale spróbujmy. Spróbujmy, e, myślę, niebieskimi. Czyli Kirill, Artur i trzy razy Magni, ponieważ nie ma przyspieszenia tutaj many. No dobra, Kirill ma ten oddział najbardziej manowy. Artur ma defensywny, myślę, że będzie dobrze. No, no teraz nas klockami nie uraczyło. <laughs> I zobaczcie, nic się nie podciągnęło. Zrzućmy może te czerwone. Zielone z lewej. O, coś, coś się ruszyło, ale niewiele. Przesuńmy, będziemy mieli dwa w rzędzie i wystarczy nam tylko trzeci. Torn już odpala za pierwszy, pierwszy raz. No dawaj ten niebieski klocek. Kurde, no zobaczcie, nie ma żadnego złożenia. O dobra, podciągnęło się, mamy dwa złożenia. Natomiast już Mariana odpala. Jest następne złożenie. Kogoś stracimy. Król Artur poszedł, dobra. I jeszcze chyba kogoś. No niestety. Dobra, puścimy w Marianę. Jest szansa właśnie na wyeliminowanie ją trzema klockami. E, dobra, Sartana, Sif i Torn po raz drugi, także chyba niewielu nas zostanie po tym ataku. Tylko nie Magniego. Dobra, to może uda się Lianę chociaż jeszcze zdjąć. No ale to musiały być klocki. No niestety. Plansza nie współpracowała. Eee, poszarpani tylko zostali. Trudno. Trudno, trudno. Mm. Z takimi klockami trudno było wygrać. Eee, no nie wiem. No dobra, szukajmy sobie dalej. Może tutaj właśnie. Tu myślę, może fioletowi by się sprawdzili.
Także standardowo dajmy tylko Tibertusowi oddział ten bardziej defensywny, bo dłużej się trzymał. Reszta obojętna tak naprawdę, bo szybkie many. No i dobra, znowu mało mamy do, do złożenia. Po lewej jest już trzy klocki. Dobra, w żółtego, więc udało się. Zrzućmy te żółte, zrzućmy chyba ten diament. Dobra, mamy w środku złożenie. Wela odpala, co prawda, ale mam nadzieję, że Aeron zaraz to zniweluje, przynajmniej częściowo. Dobra, zielone po prawej, złożą nam fioletowe. Cyk. Dobra. Wela drugi raz. Dobra, Aeron chociaż częściowo to skontruje. No i co, Teluria, nie? Ach, ta Wela mnie denerwuje, może ją wykończmy, zanim Teluria w ogóle odpali. Albo Rigard, albo, albo Teluria. No dobra, cyk, to już będzie koniec. No i teraz czekamy na Rigarda? Nie, myślę, że nie czekajmy. Walnę tu, walnę Quintusem i być może uda się Telurię zdjąć. O nie, słabiutko coś ten atak poszedł. <laughs> No dobra, trudno. Trudno, trudno. Rzućmy, tak jest, ten diamencik tutaj. Kombo niebieskie. Fioletowych klocków jak na lekarstwo. Mamy jedno złożenie tutaj po lewej w pustkę. O, Tibertus odjechał. Dobra, to powinno odpalić. Ach, myślałem, że Aerona też odpali. No dobra, konsekwentnie Telurię próbujmy. No myślę, że to już się powinno udać. No, chyba że Rigard ją zaraz wyczyści, jej status. Choroba. <laughs> Kombo weszło, ale bez, yy, bez fioletowych. Sartana podziękowaliśmy. Oj, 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 oj. Coś tu się zanosi na lichą <laughs> walkę. Dobra, mamy złożenie. Nie wiem, czy to wystarczy na Telurię, ale Aeron nam odpali. I mamy złożenie w Marianę. A, tu kontratak Obakana zadziałał. Teluria się yy, nadziała na kontratak. No dobra, mamy dwa złożenia. Rigard odpala i Mariana też odpala, więc ktoś prawdopodobnie zginie.
Tylko kto? Siobakan, dobra. Quintus uderza, mamy trzy klocki tu po lewo. Nie wiem, skupmy się może na, na tym leczącym. Chociaż mamy klocki pod Marianą. Ciach może wystarczy. No i minimalnie. I klocków w ogóle. Zobaczcie, jeden klocek na całej planszy. Podciągnął się cały, no całe dwa się podciągnęły tu. Rigard odpala, Mariana odpala. No dobra, na szczęście jesteśmy na razie leczeni. Złożył się sam diament. Dobra, mamy trzy klocki, to odpali Quintusa. A, i Aerona też, dobra. To leczymy. Quintus. No dobra, bez klocków pod nimi nie damy rady tu wygrać. A raczej bym powiedział, że jesteśmy na najlepszej drodze do przegranej. Trzeba chyba w, w tego... Ależ tutaj twardo się Aeron trzyma. Dobra, odpalimy jednego, drugiego, oni też. Quintus. No dobra, jest coraz, coraz lepiej. Mamy złożenie w środku. Mm-hmm. No ale to nadal mało. Kurczę, kurczę. Dobra, czerwone tutaj pod Marianę trzeba te klocki podprowadzić niestety. Ona jest szybka mana, także z tym jest problemik. Dobra, są znowu dwa klocki pod nią. To powinno nas odpalić. Bardziej właśnie dlatego w pustkę puściłem te klocki. Znowu Rigard, więc pod nim możemy troszeczkę pograć. Mhm. Podciągniemy zielone. Wiem, że tam było miejsce na smoka, ale wtedy nie złożyłyby nam się fioletowe. Dobra, Quintus już umarł, dobra. Także masakra. Wygląda na to, że to też będzie przegrana. Dobra, mamy złożenie. Aeron. No muszę się leczyć, bo zaraz Mariana będzie strzelała. Uuu, prawie że to chyba jakiś krytyk wszedł. Wtedy da, zadała chyba czterysta, teraz około dziewięćset, także porażka, widzicie. <clears throat> Klocki nie współpracowały tak, jakbym sobie życzył. No i trudno. Nie wiem, może... No nie, no nie było snajpera, także nie było na kim się skupiać. No trudno, trudno, kochani. Dobra, następna walka. Bierzemy czerwonych. Bierzemy czerwonych, tu dajmy oddziały defensywne, żeby jak najdłużej wytrzymali. Królowa oddział dwudziesty trzeci, oczywiście poziom, żeby była szybkiej many. No trudno, trudno, dobra. Nie ma co rozpamiętywać. No dobrze, jest jedno złożenie, ale pociągnijmy tak, to diamencik coś się zrobi. Cyk. Całe trzy klocki, więc rzućmy coś. Może coś się podciągnie. Magni i tak odpali i tak. Czerwone klocki, no raczej go nie, <laughs> nie zabiją w takiej ilości. Dobra, mamy w sumie pięć klocków. To powinno poodpalać naszych bohaterów, więc zróbmy tak. Dobra, odpaliło trzech. Spróbujmy Elenę załatwić i przede wszystkim Magniego, bo on z szybką maną będzie nas tutaj cały czas, cały czas męczył. Dobra, ładnie się tu ułożyły po kombie na Kadilen klocki. Królowa odjechała, mamy złożenie tu. O, i pięknie w poziomie się ułożyły na, na smoka. Więc tą prawą stronę i Elenę poświęćmy, myślę. Bo i tak te klocki prawdopodobnie jak wejdą, to i tak ona zginie od kontrataku. Dobra, Grazul nas troszeczkę naprawi. I tak myślę, czy Vivikę, czy tą Elenę dobić. Nie, może Vivikę, nie będą mieli leczenia. No dobra, ona się powinna spalić. Tu złóżmy fioletowe, to nam się ułożą czerwone. Grazul odpali i Kagan odpali. Mam nadzieję, że teraz Vivika już się spali. Dobra. A, i Mariana też odpaliła, także może to wystarczy na, na Seszat. No dobra, i pięknie. Klocki może rewelacyjnie nie szły, ale dały radę. Dały radę. Fajnie przerwaliśmy tę yy, pasę. No i co? Ostatni atak albo dobijamy, albo atakujemy. Albo tutaj tego Aksa, albo Lucyfera. Mam drugą ekipę zieloną na niebieskiego tanka. Tutaj Ursena i ta owca, kurczę, dwóch leczących. Ona jest średnia mana.
Tam jest insarnia, wolna mana, wolna mana, tu jest chyba średnia, ale weźmy tych cztery trzysta. Nie ma ryzyka, nie ma zabawy. <laughs> Grajmy dwóch keszreków. Horgal, Elkaneny, dwóch Elkanenów, przepraszam. <laughs> No dobra, dajmy te oddziały defensywne Kaszrekom. Horgalowi dajmy oddział dwudziestego trzeciego poziomu. No i zobaczymy. Całkiem fajna ta ekipa weszła. Powiem wam, że ten Kaszrek w kostiumie mi się nawet zaczął podobać. Eee, dobra, podciągnie się zielony klocek. O, pięknie się same złożyły. Po lewej mamy i po prawej też mamy złożenie. Po lewej wkła. I po prawej powinno odpalić nam większość bohaterów. No i nie, zabrakło troszeczkę jednego klocka. Sypiemy na lewo, teraz w środek pusto. Kaszreków możemy spokojnie odpalać, niech nabijają dodatkowe życie. Horgal to owca powinna odjechać, dobra. Dobra, dobra. No nie wiem, ten żółty diament chyba zrzucimy, bo klocków za bardzo nie mamy. Ursena zaraz nas tutaj śmignie, więc chyba w nią też puśćmy te klocki. Dobra, coś tu zielonego się naciąga pomalutku. Więc może żółte. Ech, fioletowe w Ursenę. Tu fioletowe podciągną. I chyba w pustkę puścimy jednak mimo wszystko. Dobra, Elkanenowie sami się leczą, więc do stu procent życia oni sami się doprowadzą <laughs> dzięki temu. Dobra, mamy złożenie tu po prawo. Odpalają keszrekowie. Pociągniemy zielone i mamy teraz złożenie. Co prawda fioletowe w Ursenę, co znowu ją odpala. Następne w kombie weszło złożenie. Dobra, Ursena nas tutaj posmyra. Mm. Dobra, Elkanenowie, może załatwimy kła. I Horgal, tak jest. O, i został nam jeszcze Elkanen. No i o, poszło nieźle, powiem wam. No fajnie, fajnie ten ostatni atak wszedł, mimo teoretycznie słabej drużyny. E, także co? cztery do dwóch. <laughs> cztery zwycięstwa, dwie, po, dwie porażki. Myślę, że nie najgorzej. E, no dobra, kochani. Zobaczymy, jak to wyjdzie wynikowo i miejmy nadzieję, że tym razem będzie wygrana wojna. Na to wszystko wskazuje. Także do zobaczenia na podsumowaniu. Hej!
I witam na podsumowaniu, kochani. E, widzicie zwycięstwo. pięćset punktów prawie, więc całkiem spore. Faworek najlepszy u nas. Takie nagrody za zwycięską wojnę. U nich Aksa siedemset punktów, bardzo ładny wynik. E, zero ataków u nas zostało. U przeciwników też zero. Także zorganizowana drużyna, jedna i druga tym razem. Fajnie, że to w końcu na zero jest. Dobra, zobaczmy sobie pole bitwy. Jak wygląda pobojowisko. I zobaczymy sobie tak. Najlepsze ataki. Faworek u nas, mówiłem, ja drugi. I dosyć dużo nas tutaj w pierwszej piętnastce. Także poszło nam całkiem nieźle. No i zobaczmy historię ataków. Tu jest Aksa sto szesnaście na raz. Tutaj Lucyfer mnie zaczął. Fifarafa trochę dobił. I Sados wykończył. Tu jest Fifarafa znowu zaczął, Fifarafa dokończył na dwa razy i Where Spider na raz mnie dziabnął. Także siedem ataków, cztery razy mnie zdjęli. Także w normie. Dużo ataków dosyć zmarnowali na mnie, siedem aż. Czyli prawie, że no, dwa ataki na jedno zdjęcie prawie wyszło. No dobra, fajnie. Fajnie, że wygrana wojna. Dzięki za obejrzenie, kochani. Subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych naszych filmach. Trzymajcie się.